We have arrived.
Hardly palatial, but it will do. Let's see to the final assembly and to my final revenge.
Your revenge? You mean my rule?
<laughs> Yes, I misspoke.
Hey, whoa. Remind me not to make the submarine toss a part of my Starkland theme park, okay?
And yet you're keeping the Iron Man musical.
Magneto must pay.
Calm down, calm down. We don't want you hulking out on us.
I need to report back to the professor.
Uh, hello, Nick Fury. Paging Nick Fury. Nicholas Fury.
Can I bill you for that SHIELD submarine you turned into scrap?
Bill Magneto. Where is he, by the way? He's got some payback coming.
He, Doom, and Loki are on a heavily defended floating asteroid assembling what we think is a giant superweapon.
Don't these guys ever just go get a latte? Play some chess in the park. I built a new flying toy that's perfect for this. I call it the...
Let me guess. The Stark Jet?
How'd you know?
Stark Tower, Stark Industries, Starkland. Call it a hunch. So, where's this jet of yours?
Parked all nice and safe in Central Park. I think.
Then let us make haste!
I'll be honest, my head's still kind of funny from our trip in the flying submarine.
Cześć, ja jestem ConSi, a to jest LEGO Marvel.
Lady Liberty shook a few brain cells loose.
What?
<laughs>
<laughs> Super Heroes, cześć. Pomyliłem się z Władcą
Władca.
I hope your jet's as good as it sounds, Mister
Pierścieni.
Władca.
Stark. We need you to follow
Pierścieni.
Może, może i władca.
those villains into orbit.
No, Władca Pierścieni. Władca to Iron Man.
Chodź teraz na łódkę pewnie, tak? Po wodzie!
Ja...
Patrz, on jest na wodzie.
A poczekaj, a poczekaj chwilę.
W powietrzu.
A gdzie on jest? Czekaj. A
Ja wiem, co zrobić. Czekaj. O, czekaj. Dobra, idziemy.
<laughs> Pierwszy.
Idziemy, idziemy.
Wiesz.
Idziemy.
Juhu! Ja sobie lecę z całą prędkością. Torem mo...
Ja sobie... Yy, też sobie lecę.
Mogłeś torem szybciej lecieć. Mogłeś torem szybciej.
A jeszcze jest tor do wyboru?
No.
To, to jakaś kasa taka jest, czekaj.
Chyba.
A, A nie, to tylko takie lampy.
Nie wiem.
Ja te, też szybko sobie tutaj.
Czy... Ja już jestem przy... Dobra, słuchaj.
Znowu pierwszy.
Okay, we're here.
Okej, jesteśmy w
Remembered where to
Jak, jak, zwy,
parku.
park that jet yet?
jak zwykle niezawodny.
I'm pretty sure I hit it in the lake. It was either the Stark Jet or the Stark Bulldozer.
Co tu mieliśmy lecieć?
Yy,
A, na
I'm not
nie wiem.
ciebie muszę czekać.
even gonna ask what the dozer's for.
<laughs>
Tak, na mnie musisz czekać?
Well, it's for all my dozering, of course. What else?
A nie ma, to jest tylko Spider-Man i Iron Man.
No właśnie.
Daleko to jest?
No jesteś już obok prawie.
Aha, obok. No to spoko. Jak to jest, jest to jest już tutaj chyba, nie? To, to jest ten sam park.
Nie, to nie ten sam. No chyba, że ten.
Ten, bo to jest to, to samo to już.
Tak.
Widzę ten mostek już nawet, widzę ciebie.
Ja, a, no ja też.
Stoisz tam taki w zbroi i napieprzasz.
<laughs> Cegłami.
Okej.
No i napieprzam cegłami.
Is it a plane?
Gdzie ten jest? Tutaj jest coś i teraz pęczy zmysł.
It's leaving my spider sense again.
A co to są? Nie.
Co my tu mamy?
Ironmana. Ej, ja, a wiem już, wiem, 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 cicho, ja wiem, co ja robię.
To musisz... To coś, coś tam. No dobra już. Coś takiego?
Nie, muszę jeszcze, o.
Coś takiego.
Y,
Żółte z...
żółty.
A, tam jest... Tam jest... Yy, ty nie widzisz chyba. To jest u samej góry.
Ja nie widzę, ja już to robię.
Serduszko ci zasłania chyba.
I co? I co?
No tak, ale zasłaniało ci serduszko.
Dusza mi zasłaniała? No i co?
Most.
Ek. O!
Tak, mostek, no. To jest, kurczę, jakieś...
Co to? Coś buduje.
Nie wiem. <laughs> Jak się... Jakaś rakieta.
Odrzutowiec.
Odrzutowiec.
Owiec! Z owcami. Nie mogę mówić o rybie, bo dopiero co jadłem. A, o,
Je, będziemy lecieć. To jest jak pasażerski chyba taki.
a to nie sta... A to, a to, a to, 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 to nie sta...
Ale odrzutowy. Z takimi okienkami.
To, nie, Tony Stark, Tony Stark lubi ryby.
Oh, yeah. Yep. Now I remember.
Skąd wiesz?
No wiem. Ja swoje wiem. <laughs>
A on też swoje wie.
Ale kto?
No, Tony Stark. A tam jest, patrz. Strzałka nadal.
E, a.
Co tutaj się stanęło? Może to jest pod wodą coś, ale nie mogę przekręcić tej... Nie, jednak tutaj coś jest. Teraz się tutaj chyba... Eee.
Tak, bo ja nakliknąłem na ten most czy coś, no.
Zaplątałem się w sieci.
O, jak ładnie skoczyłem.
Ja, ja już skoczyłem tam.
Ja już też wsiadałem.
Nie, ty na ziemi byłeś.
Dobra, odrzutowiec posłuży nam do czego?
Do atakowania te, tego, co podniósł wyspę.
That's Magneto's space station, Asteroid M. We don't know much about it, but it is sure to be swarming with bad guys and booby traps.
Do atakowania...
Any SHIELD agent attempting to gain entry should
Atakujemy to, co podniosło wyspę.
No a kto podniósł wyspę?
proceed with extreme caution.
Yy, Magneto.
No! A sk- skąd wiedziałeś?
Z poprzedniego odcinka.
Ty bystry.
To co?
Hey guys. Hope you don't mind. No hot water at the apartment.
A Spider-Man się myje. A czuszka.
Nie mam ciepłej wody.
<laughs> To, to do góry nogami. Dostanie fobii.
O, co to jest?
Yy,
This location is indeed
Loki i ten.
You do know he's the god of mischief.
Magneto.
Magneto.
His involvement is vital to my rule of this earth.
Doktor Doom.
Doktor Zielony.
You can be in charge of metal.
Doktor... Yy,
Za co on tam ma na tym? A.
co?
Dobra, niech będzie.
Co ma?
Intruders!
Intruzi.
Ale co ma?
I will deal with them.
Takie ma sprzączki przypięte.
A do czego? Gdzie?
Doctor Doom.
A tutaj ma tak pod brodą.
Our victory is nigh.
Ech.
Będzie układanko.
Czegoś. Samolot tam był jeszcze kogoś, o właśnie.
Really? How did Doom get preferred parking?
Let's tow him.
<laughs> Nie mieli gdzie zaparkować, to ściągnęli tamten.
Ale były dwa miejsca tam też.
No ale nie wiem po co.
Żeby, żeby tam się nie odlecieli.
Mm-hmm.
Jakie różowe.
W, magne w, magnety ma magnetycznym stylu.
Gentlemen, give our guest here a warm reception to our humble abode.
Jako Magneto podnosi niebieskie rzeczy, ale różowy to jego ulubiony kolor.
Nobody's ever happy to see us.
Tak naprawdę to różowy, wiesz.
Anyone have a really big lockpick?
<laughs> Ja ich wszystkich rozwaliłem.
Eee,
Left that in my Swiss Army.
Yeah.
ty, no i teraz tak. Mamy tutaj tych, znowu tych naukowców, tak?
So.
Tego magneta. Jakieś beczki.
Naukowcy.
Może wybuchowe mieszanka.
Naukowiec to był oktopus.
Nie, tutaj są, patrz, beczki.
Naukowiec to był oktopus.
Nie. A doktor, znaczy doktor Doom, Magneto?
Magneto chyba nie był. Nie, nie jestem pewny. Nie, jak on takie coś wymyślił, to chyba tak. Mogę być Torem?
Nie wiem. Może być Torem.
Bo, je, bo jeździ pociągiem.
No to możesz być Torem. To ja będę Iron Manem.
Moc.
Trz, ta, trz, ta, trz.
Moc. Ja. Jak, jak ja im przywalam tym młotem.
Znaczy, <laughs> zobacz jak ona się pie, takie pięści.
Patrz, ale patrz, patrz jak ja ich odrzucam tym młotem.
A!
Patrz.
Nie mają z tą <laughs> dostać. Jest.
Wszystkich odrzucam po kolei.
Jak to wygląda? Ta, ten jeszcze w sieci chodzi.
<laughs> Wszystkich odrzucam. Ty, ko, twojego kolegę też.
Co, ale Spider-Man.
Spider-Mana też.
Co? A, ja walnąłem.
A ja wsadziłem w ziemię. Ha, w ziemię, jak tutaj jest podłoga.
No, metal. Powiedzmy, że metal.
Hulka nie ma, więc...
To weź się zmień w Hulkbuster. Rozwal, rozwal, ro, rozwal to coś tam.
Pajęczy zmysł tutaj jest, czekaj. Ale już tutaj jest, mam taki pajęczy zmysł, to czekaj, coś tu mam.
Spider sense. What is it?
Do ściągnięcia coś tu mam. Klocki się rozciągnęły. I... Jak przejście?
Co, ja coś zrobiłem. <laughs> On tam stoi, coś robi. Dobra, ja już wiem, trzeba
Nie wiem, tutaj, tutaj coś jest jakieś takie przejście. A to wiem! Iron Manem tutaj wezmę to. On pewnie to roztopi.
nie roztopić kopalnię takim...
To!
Yy, tak.
Tu. A no tak, wali.
No.
Teraz ty tam ładowanko. Ale Hulk też potrafi ładować, nie?
Co dopiero stworem chciałeś załadować gaciami.
Wszystko rozwalę dookoła, ale te, te beczuszki, co tam stoją, to nie mogę.
No właśnie, te beczki to się yy, na pół...
Ska- skarb się chyba robią.
Właśnie.
Bo tam jest jedna już... No wreszcie.
Whose less than stellar idea was this? Get ready.
A się
To otwierasz...
Hang on, everybody!
Wow! Coś, coś, się, coś mi się stało.
wciągnęło.
Byłem lodem.
A! Użyłem nam przejście.
Reckless mortals.
A najpierw te beczułki porozwalajmy, bo
Your god powers aren't helping,
Właśnie gdzieś tam jeszcze była jedna beczułka pewnie, nie wiem.
tutaj.
Lightning Rod.
You can bicker later.
A nie, ty ją roz... A
Ja
We
tutaj niebieski.
rozwaliłem jedną, ale tam jeszcze gdzieś pewnie...
gotta go after Magneto.
Tutaj coś jest takie, coś świecące.
To magneto.
To magneto, nie?
A tutaj jest!
Tu jest.
Zdobyty. Skarb.
Jeden z trzy, jeden z dziesięciu ten, ten skarb.
Dobra, idziemy.
Nie mogę cię dogonić, jak zwykle.
End of the line for you, I'm afraid. Do see yourself out.
Skniótł mostek.
I'm rather busy.
No i po co? Każda z, na z naszych postaci umie latać.
We need to keep up with Magneto or we'll lose him in this place.
No, w sumie tak.
Yes, my hammer has an appointment with his head that must be kept.
Bez sensu, nie myśli ten magneto, co? Ale Iron Man w swojej zbroi jest niezbyt ten, bo przecież on może...
That switch will need some kind of weapon or sharp object to trigger it.
Zbroja, zbroja Ironmana jest chyba z żelaza, nie? On... A Magneto może...
Ale magneto... Magneto... Y, ma, ma, ale magnetyczne magneto kontroluje rzecz.
Może kontrolować. Jak magnetyczne, jak yy, żelazo też.
Magnetyczne.
Przecież jak była ta Statua Wolności, to co? No, ona była tak zrobiona, że...
Ona była prawdopodobnie z kamienia, nie wiem.
Z kamienia? <laughs> Co ty?
W ogóle daj mi Ironmana.
Dobra. Masz Ironmana.
Szafki na buty?
Nie.
A.
Weszłeś, wszedłeś w podłogę.
Well, when one has to go.
Kurde, nie ruszaj się.
Did Thor just make a joke?
Dobra, już się nie ruszam.
Wiem, no. Moja, moja...
<laughs> Co on robi?
<laughs> Giba się. Ja, ja?
To ja tutaj może spróbuję ich trafić.
Znowu to samo robi.
No. Co ty robisz w ogóle?
Nie wiem.
Jakaś, jakiś laser, laser udarowy.
No weź odejdź. Się spalę.
No teraz już możesz tam.
Nie no, na celuj na to. O. No znowu to samo.
Teraz. No to jest laser udarowy, no. Jeszcze jedno. A po co ty to robisz?
E, nie wiem. <laughs>
Trzeba?
Nie wiem. Ja to robię.
A nuż coś się wydarzy.
No. Nie no, po prostu chyba do, dla kasy, nie?
A nie, przejście jest!
Nie, nic tu nie.
Jak? Nie, coś tam było.
A pewnie puszka. Ale to pewnie się...
Jak puszka, jak nie ma puszki?
Ale to...
Dobra. Tam jest puszka.
E, wsadziłem go.
Spider sense.
Ja!
What is it?
Gdzie?
Spider-Man e, zmysł tego. Przykleił się. No, fuck. Teraz. No i o co chodzi? Jak tam wejść? Tu jest taki, taki szyba jakby pęknięta, ale nie wiem jak to. A, no dobra. Może być.
Ja to kopłem to.
Może być.
Kopłem to.
Może być i tak. Energia i coś tam teraz się... Poczekaj, jeszcze pójdę tam po tą puszeczkę.
Ja chcę!
Po puszeczkę?
No.
To ty idź po puszeczkę, ja ułożę.
Porzeczkę?
Puszeczkę zjedz.
A to się nie da wejść.
Nie wiem. Nie wiem, bo tam nie widać. Chyba. Chyba że z drugiej strony. Czekaj, zaraz pójdę jeszcze, zobaczę.
Ale nie wiem. A, pewnie tutaj.
Najgorsze jest to, że...
Pewnie tutaj się da...
Najgorsze jest to, że nie widać.
Patrz, patrz, pewnie tutaj i, i tutaj da, da, da.
Pewnie tak, i tam się wjeżdża na górę, no.
Magnetyczna moc. A masz.
<laughs> Magnetyczna. To tutaj trzeba coś namagnetyzować.
Spora gaciami.
Ty, spaliłeś...
Spaliłeś mnie, chrup.
Spaliłeś mi Ironmana.
<laughs>
A Jezu, Spider-Man tam jest. A, zgnietło go.
W ten, w wersji tej klasycznej Spider-Man ładnie wygląda.
My spider sense is tingling.
Jak zdjęcia robi?
Nie no, no właśnie, w filmie ładnie wygląda.
A, w filmie.
Tutaj w tym, w Marvelu to tak wiesz.
No w Marvelu przecież jest w przebraniu, tam ma, ma tylko tam kwadratową posturę.
No, jak każdy ludzik zna.
<laughs> Każdy, no każdy ludzik. Chyba że takie duże ludziki z Lego są, nie? Wtedy...
Co innego. A ty raczej, ty raczej nie jesteś ze mną chyba, nie? Ty jesteś gdzieś na dole.
Tak, zbieram kasę. Hajs.
A ja tutaj coś robię na górze, nie wiem, czy tutaj trzeba...
Tak, hajs zbieram.
A, no okej, dobra. Tu jeszcze został jakiś typek. Chyba od doktora Duma.
No, kartę coś pisałem tylko tak.
Tutaj...
Doktor, doktor Edgar.
Myślałem, myślałem, że to... <laughs>
Przedstawia coś tam, coś tam.
eee, budowanko. Już nie wyjdzie. Wyjdzie? Przecież ja już to buduję.
No, tam jeszcze przy końcu wyjdzie.
Teraz. A tutaj dla kogo to jest? Eee, kto to? A, pan fantastyczny.
Pan elastyczny.
Pan elastyczny. To nie, to my tam nie wejdziemy.
Wleziesz?
Ale tutaj można sobie.
No właśnie.
I...
Ja chcę. No ja chcę, ja chcę.
I...
Ja... Nie no.
Ciągnąć.
Ja chciałem.
Ciągnąć. Cała ściana.
Wow!
This whole station bends to my will.
Runęła.
Literally. Do you really think you can defeat me here?
Jakieś się kręcą, to takie schody czy tunele?
On sobie przejdzie.
Oh, yeah.
Iron Man o tak.
Co?
Iron Man o tak. Czekaj, ja tam wyjdę i za jednym zamachem rozwalę, dobra? A poczekaj, coś ci pokażę, patrz. Patrz, ale patrz.
A tu też takie kawałki są.
I za, i za dwoma rozmachami, może, może trzema.
Dobra.
Rozwalą ich wszyscy.
To idźmy sobie teraz tam, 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 tam.
<laughs> Otwórz mi.
A gdzie? Co ty robisz?
<laughs> Czekam na windę.
<laughs> Jaką windę? Poczekaj, tutaj jest, są y, do pociągnięcia znowu i...
Ty to, ty to przesuńsz.
I będzie... O Jezu. Co to się zrobiło?
Iron Man. A nie, ja chcę.
Iron Man, no masz rację.
Właśnie. A magneto.
Magneto? Magneto?
Przesuwam magneta.
Magneto. Magneto.
Bagno. A przy, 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 przytrzymałem. <laughs> Bagneto. Ba o! <laughs> Thor tam sobie już stoi.
Czeka. <laughs> Most się rozwiera, a Thor czeka. Wrócił.
A, nie no, tort ma iść do przodu. <laughs> Tort.
You come to my lovely asteroid M, but I don't get a housewarming gift.
Magneto.
I said
Mhm.
Prezentu chciał?
Good luck magnetizing Thor's Godhammer. Oh, and I've demagnetized my armor just for this occasion.
Yeah, I took a bath. That's all I did.
Zabezpieczył zbroję.
Ja się wykąpałem.
None of my mutant kin here to betray their race.
Zabezpieczył zbroję, żeby nie przyciągał.
No.
Oh, what a delightful change of pace.
Tak to by go zgniótł w tej zbroi.
No, tak, tak. To szybko.
No choice. This will be your end.
Kurde, znowu jest takie ulepione coś.
Funny, I was about to say the same thing.
No tak jak w tym Sandmanie. Sandmanie. Bij to! Może kiedyś wygrasz.
Jezu, jakie, którym ja jestem? Ja jestem Spider-Manem, gdzie on się miota?
Ja jestem Thorem. Jestem Thorem. Bij go, mo, bij go, może kiedyś go rozwalisz.
Nie, to chyba nie tak się to robi. Trzeba po prostu poczekać chyba na coś, nie?
Aż walnie trzy razy.
No przeważnie, z trzy razy.
Raz, dwa.
He has decent aim. Watch out!
Tak jak teraz, teraz jest tyle postaci.
Free? I co?
No i, no i zwaliłeś mnie, cześć.
A, układamy, tak? Coś...
Jeszcze trzeba chwilę poczekać.
Ja. Ja tutaj rozwalę te coś niebieskiego. No, gdzie ja jestem?
To jest magnetyczne.
A nie, magnetyczna kulka. Nie można tego układać. Ja chcę układać.
Teraz będzie, teraz będzie. Tylko nie zważ niczego, żeby ten.
Żeby... <laughs> Dobra, nie zwalę niczego.
Nie ruszaj się najlepiej.
Nie ruszam się, nie ruszam się. O, jest. Udaje się.
Co?
No coś układać.
Iron Man!
Żelazko. No dawaj, Iron Manem.
Zrób to.
Nie, ee, którym?
Nie wiem.
Aj.
Sie.
Żelazko i w niego. Ile on ma serc, ty?
No mapie, to jest silne.
Ja pieprzę. Ile on ma? Dwa, cztery. Ale szybko mu lecą, naj, najważniejsze.
Not good enough.
Nie, przycisnę klocka, nie, nie skończysz się.
To nie wystarczy. Ile miał? Z dziesięć serc? To jakieś są takie butelki. Też może jakaś skarb za nich będzie. Może. Pistolet teraz sobie ulepił. Zobacz, uważaj, bo strzela. Strzela, strzela, strzela.
Uważaj, ty uważaj.
Ja skaczę, może mnie nie trafi.
No.
Coś dostał.
Ja.
Ja latam, to tam też.
Ja też. Myślisz, że ja nie?
Nawet jak ma ulepiony z czegoś, to ten kask musi mieć na głowie samej tam, tak na górze.
A.
Dobra, niech to też. Ja sobie, ja sobie po prostu latam tak. Żongluję.
No i spadły, spadłeś mnie, cześć.
Oj. No dobra, już, już teraz będę tutaj, to... Ale można układać.
A nie, może.
Nie, to teraz dynia znowu.
Ja.
He wishes to do me harm.
Ty, dobra. Spadłeś mnie!
Amusing.
Ło.
A nie, on mnie rozwalił.
Co ja zrobię?
Spadł.
Wolno po prostu.
Ale zwolniony czas. Yeah.
Wiesz, co ja mu zrobiłem?
Wiem.
Ja, ja chcę go, ja chcę go.
Dobij go, dobij go, a ja latam, no.
Jo! Jeszcze jedno życie masz.
This cannot be. We mutants are the future, not you heroes!
Przygniotę ci klocek. Teraz Spider-Man, ale ja chcę teraz Spider-Man. <laughs>
Ostatni serce, już, już pewnie się czerwony robi.
Teraz ja jestem Spider-Manem.
Już się czerwony robi ten magneto.
No świeć. Strzelam na różne strony.
Ale wiesz, zjawiliśmy się u niego na przyjęciu punktualnie.
Nawet Tora za... Tora zaklinowałem.
O, ja, piła!
Ja przeskoczyłem.
A ja chyba nie. O ile w ogóle... Nie, gdzieś tam żyje, ale... Znowu piła. A.
Gdzie?
Najważniejsze to jest latać. <laughs> Gdzie jestem? Ciężko się połapać nieraz. Ale też, żeby tam te klocki nie pospadały, to trzeba... Zobacz, ja latam... Wow. Latam. Jak się przeleci w niego, to tam on trochę tych klocków wyciąga.
Tak.
No. Dobra, uważaj, żeby te zaraz nie pospadały tam te części. Dostałem? Nie.
Dostałem w łeb.
A ja na razie chyba nie.
Ja znowu dostałem.
Znowu dostałeś?
Teraz ja chcę.
O Jezu.
I co?
Jeszcze się nie da chyba układać.
No znowu mnie zwalił.
Trzeba to po prostu przetrwać i tyle. To jest taka walka. Człowieku. Nie ma... Nie ma szans na mnie. Teraz będzie.
Co to?
Co to będzie?
To.
Thor, ale co to jest? Nie wiem. No ładuj to.
Ja chcę.
Well, Webhead, time to engage my
I Spider-Man teraz.
Ja to zrobię.
science brain and find a way to stop
Jezu!
Wow!
<laughs> Znowu slow time.
Wow, ja chcę. No, ale gdzie?
Filmik będzie, no.
Gdzie właśnie?
Doctor Doom, I require your assistance.
Ignore him. We must focus on the task at hand.
Układają klocki.
Oh dear.